Co jak to?
Wydaj z siebie dźwięków parę. Proste chwyty, proste słowa. Proste Bogu się podoba. I chwałę nieba.
Fala poszła! Zapłać. Pozdrawiamy Świętajno, które leży
i dla innych ziemi
I także Szczytno, które leży koło Świętajna.
I najwięcej z tego mamy.
I najwięcej z tego mamy.
To na cześć i chwałę nieba, anioł
jako żywy śpiewa. Hej la la la, hej la la la. To dla ciebie dobry Boże.
Stoję dziś, moje lekko serce
Jasnogórska moja pani, przy tobie nie straszna żadna burza. Maryjo, Się za nami. Chcę być taki jak twoja złota róża. Madonno, moja czarna Madonno, w tym obliczu cały się zanurza. Maryjo, bądź mi tarczą, bądź obroną, Lecz błyszcza róża pod papieża. Złotej róży, złote płatki, złote błyszczą. Złotą różą papież Polskę ci zawierzał. Złote myśli, złote serce,
Ulubiona piosenka Chwalcie Pana miłość. Największe przeżycie w grupie nocleg w Ruderawie u państwa Szotkowskich, którzy okazali naszej grupie wielką gościnność i serce. Opinia przewodnika o grupie. Grupa Warmia Święty Józef na szlaku pielgrzymki warmińskiej po raz drugi. Samodzielnie pielgrzymuje po raz drugi. Pomimo zróżnicowania wiekowego, młoda duchem, chętna do podejmowania różnych wyzwań i dzielenia się swoimi doświadczeniami pielgrzymkowymi. Grupa przeżywała wielką radość z podróży poślubnej nowożeńców, wieloletnich pielgrzymów. W swoich szeregach grupa była zaszczycona najmłodszą uczestniczką Wiktorią 3 lata oraz najstarszą Antoniną 78 lat. Warmia Reszel, Biskupiec Korsze. Ilość osób w grupie 51. W grupie pielgrzymowało 51 pątników. Grupę prowadził ksiądz diakon, któremu pomocą duszpasterską służył ksiądz Łukasz. W grupie również pielgrzymowało dwóch kleryków. Pierwszy raz na szlak pielgrzymki warmińskiej z grupą Warmia Reszel Biskupiec Korsze wyruszyło 17 pątników. Ulubiona modlitwa grupy to godzinki. Ulubiona piosenka, piosenka o dobrym pasterzu. Największe przeżycie w grupie zaręczyny. Opinia przewodników grupy. W tym roku Warmia Reszel świętowała. Kolejna grupa Warmia Serc, Różaniec. Ulubiona piosenka Wysłuchajcie mego głosu. Największe przeżycie w grupie msza prymicyjna księdza Piotra, przewodnika tejże grupy. Opinia przewodników grupy. Grupa reaktywowana po kilku latach nieobecności na warmińskiej pielgrzymce pieszej.
Charakteryzuje się gorliwością modlitewną w katedrze. W grupie pielgrzymowało kilkudziesięciu pątników. Grupę prowadził ksiądz Roman, miał do pomocy trzech kleryków. Pierwszy raz w grupie pielgrzymowało 16 pątników. Najdłużej pielgrzymował pątnik 19 razy. Ulubiona modlitwa koronka. Ulubiona piosenka Chwalcie Pana na niebie. Największe przeżycie w grupie.